Siemaneczko, z tej strony Fikusek, o to jest kolejny odcinek z gry Prison Simulator Prolog. I tak, odcineczek nagrywam tuż w ogóle, no, po wypuszczeniu tego odcinka, więc no nie wiem, czy będzie kontynuowana jeszcze ta seria. Wiem, że tylko jeszcze to nagrywam i wrzucę to, żeby nie było, ale no jeżeli się nie przyjmie, no to będzie koniec. Tak samo jak tutaj nagrywam sobie survival, ale to już chyba widzieliście wczoraj. Dzisiaj prawdopodobnie będzie jeszcze drugi odcineczek z gierki sabotaj, więc kto jest ciekawy i w ogóle to zapraszam, ale jak na razie zapraszam was do tego odcinka. 9 subskrypcji równa się livestream na YouTubie ze znajomymi w gierki, które będziecie chcieli, więc no dobicie te 9 subów jeszcze, żeby była seta. No a potem właśnie ten stream, jak co mówiłem. I tak, wczoraj zakończyliśmy na buncie, kto tego nie widział, link w opisie, tak samo jak do moich znajomych, których w sumie będziemy tutaj chyba łupić. Nie wiem, czy to jest w ogóle sens nagrywania tego, bo nie wiem, czy to czasem już nie jest koniec gry.
De verlende tuur est kere.
Ale dobra, ten odcinek może być dłuższy i tak jak ten, w poprzednim odcinku mówiłem, że też będzie dłuższy, się okazało, że pierwszy odcinek był najdłuższy jak na razie.
Maar de ker voor stieren.
To dzisiaj akurat nie będę tego pomijał, tylko będę normalnie gadał.
Telefon. Ela heppe.
Powiem, że kiepsko się. Wiadomo, że kawał dobrej roboty zrobiliśmy w poprzednim odcinku.
Enofata.
Nie wiem, co to było, jak dobrze pogadać z dyrektorem, może urlop ci... Odpalić urlop za rok. W końcu <laughs> dopiero zacząłeś tu pracować. Aha, za rok urlop. No, za rok to mnie tu nie będzie, nie?
Telefon. Maar de ker voor styren.
To do dyrektora facet chce cię widzieć. No spoko.
De verlende tuur est kere.
Tego ode mnie. No w sumie dobre pytanie. Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że powinieneś znać już swój grafik.
Ela heppe.
Może chcę ci przypomnieć, kto wie.
Maar de ker voor styren.
Po co masz za to mam iść, gościu malinowy? Byś mi to wytłumaczył. Ale dobra. Kim ty jesteś?
Kudutintana satinobe.
Wracaj do swoich obowiązków. Można i tak, nie?
Enofa.
Pomóc ci w czymś?
Telefon. De verlende tuur est kere.
Rozmawiać to może w czasie przerwy w pokoju socjalnym. No. Tutaj trzeba być czujnym. Nigdy nie wiesz, co ci przyjdzie do głowy.
Telefon. Enofata.
Jakiś problem? A.
Movimento sanavo.
To jest oficer, tak? W poprzednim odcinku oficerem chyba był jak ktoś inny, ale dobra.
Lika sela
Mam nadzieję, że w ogóle piosenka nie jest za głośna. No, nowy, dobrze cię widzieć. Szczerze mówiąc, spodziewałem się wypowiedzenia po tym, jak te kutasy urządziły sobie cyrk z nami w roli głównej.
Bombe dai da sahidia.
Nie zachęcił cię to ogromny plus.
Akamtoma batona sum.
W jakich jazdach wielu rzuca tę robotę do diabła. Dobrze wiedzieć, że masz jaja, by z nami pracować.
At the body sela duka vaduho.
A kurde, mogę o podwyżkę liczyć, gościu. Dobra, jestem znowu, sobie patrzę osiągnięcia, jakie są.
Aczkolwiek dzisiaj słyszałem, że parę przede wszystkim jednak rozwaliło mnóstwo innych rzeczy, pewnie nawet nie zdążyłeś z nich skorzystać.
Akamtoma batona tinsu. Kudutintana mate satana be.
Stanowisko naprawy broni, kamer, narzędzia pokoju TV, kawał siłowni, przyrządy do sprzątania cel.
Mometos tesana
Mam nadzieję, że ubezpieczenie to pokryje, ale i tak bez większości kamer jesteśmy ślepi jak krety.
With the Mahasila care. With the Mahasila care.
Czekaj jednak tu... No. Czekaj no. <laughs> Czekaj no, a nie na. Wszystkie kreskę tak ten. Czekaj no, która jest? Zgadałem się, że zwykle słuchaj, masz dziś parę rzeczy do zrobienia.
At the body
Kuźwa, jak ja czytać nie umiem, nie?
boy.
Dobra, zacznij swój dzień. Ja też mam mnóstwo rzeczy do zrobienia. Dobra. Więc się bawimy. Dyżur przy monitoringu. Idź do pokoju monitoringu. Spoko. Generalnie tak. Koniec. Kurde, jestem. Odbiór, co się dzieje. Ciemno, brak prądu. Nie muszę ci chyba mówić, jak wielkie gówniane rzeczy może to znaczy. To może mieć coś wspólnego z buntem sprzed kilku dni. Te cwane bestie musiały uknąć coś związanego z pokojem kontrolnym. Muszę to sprawdzić. Powodzenia, bądź ostrożny, bez odbioru. Kurde. Tak jak myślałem, jest to koniec. No to trochę dupa. Kurde. Trzymaj swój specjalny bonus do pełnej gry. Takie rzeczy można dostać. Tatkę, że słyszałem, że tę grę, kurde, już tworzą 8 godzin. No. Kurde. Zawsze można odpalić sobie nowy tryb na najtrudniejszym. Tylko że po co to, nie? Ajajaj. Dobra, nie. Tak się nie bawię. No cóż, myślałem, że ta gierka będzie jeszcze dłuższa, ale no jak widać jest to koniec, więc w sumie więcej gadałem na początku niż zagrałem w sobie gierkę. Nie, jeszcze moje czytanie było takie zajebiste. Szkoda, że gierka już jest skończona, w sumie mogę dać jakiś jeszcze, nie wiem, tryb, że możesz po prostu sobie chodzić po więzieniu, pobawić się z więźniami, jakieś może misje zrobić. Może kiedyś uda mi się jeszcze nagrać, nie wiem, drugi sezon tej gry, że spróbuję 100% tej gry przejść. Na 100%, wiecie, jak to się mówi, 100% osiągnięć zrobić, ale no, wiecie jak to jest. Nie wiem, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Czekajcie jeszcze do godziny tam, nie wiem, 15. O, załóżmy, że do 15 godzinki zaczekajcie. I wtedy będzie ten odcinek z Sabotaja, więc jak na razie to tyle. Żegnam. Pa, pa.